No witam, witam. Dziś ciekawe single, sporo Finlandii i poczta włoska. Jedziemy. Szybkie przypomnienie, że jeśli chcecie mnie wesprzeć, to uruchomiłem tę opcję na kanale i znajdziecie ją pod filmikiem. A ponieważ pojawiły się pytania o możliwość wsparcia jednorazowego i doraźnego, to również jest taka opcja. Link znajdziecie w opisie, więc jeśli chcecie mi postawić kawę czy inną wódeczkę, droga wolna. E, przypomnę o tym za tydzień, już po raz ostatni i obiecuję, że tyle tej autopromocji. A teraz czas na piosenki. Pierwszą z nich będzie ostatni klimaciarski singiel Wardruny. Myślę, że fanów geniuszu pana Einara Selvika tu nie brakuje, więc specjalnie namawiać do odpalenia też was nie muszę.
Skogens juring hev krabba i hi. Solio kvervar beint i si bane. Der ute syng isen sin svøvnlokke song. Solio kvervar støtt på sin sti. Der ute syng verda si vakne vise.
Spora szansa, że znajdą się tu też miłośnicy naszego rodzimego Asgaard, który powrócił w nowej, bardzo zaskakującej odsłonie i bardzo udanej odsłonie, dodajmy. A teraz świeży singiel, być może zwiastujący S U S w odnogę bardziej elektroniczną. No, nie mam nic przeciwko, bo ten numer mocno mi przypadł do gustu.
Tyle singli, czas na pełne albumy. A pierwszym będzie Nordic Gothic od gwiazdorskiego Cemetery Skyline. Czemu gwiazdorskiego? Ano temu, że w składzie chociażby piosenkarz Dark Tranquillity czy gitarzysta Insomnium. Przebojowe granko na pograniczu gotyckiego rocka i metalu. Hmm, lepszymi ludźmi po przesłuchaniu się raczej nie staniecie, ale spora szansa, że nóżka trochę pochodzi.
Behind the actions and the words, there will be no reckoning, no see me running headlong into night. I can see me holding all the anger in. There will be a raging, violent storm. I don't wanna wield it. It sends me right as I feel a failing sense of control. It sends me on my way.
A teraz czas na anonsowaną Finlandię. Najpierw szalone i psychodeliczne Oranssi Pazuzu, które generalnie mocno poważam i które zawsze dostarczało mi tej jakiejś przedziwnej satysfakcji, ale też które ostatnim albumem trochę mnie zmęczyło. Dobra muzyka, jasne, ale po prostu tym razem to dla mnie za dużo. No, nie tego szukałem. Ale o ile nowe Oranssi mogę śmiało pochwalić, to nowego Swallow the Sun już nie. A ja ten zespół zawsze tak lubiłem. No niestety. Tym razem mam zarzut chyba najgorszy w przypadku muzyczek, a na pewno jeden z najgorszych, czyli że jest to po prostu strasznie nudne. Przykro mi, ale posłuchałem kilka razy i absolutnie nie mogę powiedzieć, że polecam.
Words don't belong, and the crows still cry when charcoal's
Polecić za to mogę klimaciarskie bleki od The Mist from the Mountain. Jest nastrojowo, melodyjnie, wjeżdżają zaśpiewy. No, jeśli macie chęć na czarne granko w wydaniu przystępniejszym i pozbawionym surowości, no to zdecydowanie może to być najnowszy album Finów. I Finów to tyle w dzisiejszym zestawieniu. Czas na Włochów. A będzie to nieznane mi wcześniej For the Storms, które raduje moje postmetalowe serce. Bardzo ciężko, bardzo konkretnie, podszyte nieco sludge'ikiem. Wjechało z zaskoczenia i dało mi sporo frajdy. I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.